Dzień dobry w odcinku Cities Skylines. No i w tym odcinku, tak powiem szybko, postaram się zbudować miasto, w którym wszędzie za przejazdy trzeba płacić. Zaczynamy. Zaczniemy od postawienia bramek takich. O, tu i tu. I poprowadzenia autostrady. O tak. I tą autostradę możemy chyba poprowadzić już na drugą stronę, żeby była. Ok. Tu. Ok. Mamy autostradę. I tutaj byśmy postawili kolejne bramki, bo to ma być odcinek o bramkach. O. Ok. No i tutaj zrobimy jakiś zjazd. Autostrada niech sobie tam leci gdzieś. Kiedyś będzie użyta. I my tutaj zrobimy sobie jakiś taki zjazd. On niech będzie stąd nawet. I to będzie najprostszy zjazd, chociaż tutaj mogą być dwa pasy, szczerze. A tutaj to tak działa. Okej, to zrobimy tak. Tak. I zrobimy tutaj jakiś taki most. Dobra, anarchia. Niech to będzie most. Coś takiego. O nie, zrobimy inaczej jeszcze. Tak. Dobra. I tutaj wszystko to oczywiście połączymy z tym. Ojej. Nie chciałem tego wybudować. Okay. Tak. I takim fajnym narzędziem robimy tutaj takie rondo. Okay. I po drugiej stronie to samo. Czyli tutaj prowadzimy drogę. To jest.
Nadal anarchię włączoną, na wszelki wypadek się wyłączę. Kurka, tylko tak wiecie, mógłbym sobie chyba trochę zmniejszyć te tak. Takie rondo może chyba być, to nie. Nie, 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 usuwamy, usuwamy. Ja pierniczę. Kurczaczki pieczone. Dobra, na ziemi. Na ziemi. Tak, no kurczaczki. Okej, coś takiego. No i okej, to będzie pierwszy wjazd do miasta. Tutaj oczywiście nie może zabraknąć brameczek. No i jedziemy z taką siateczką podstawową. Sobie pojechało to gdzieś dalej. Jakoś takiego. I tutaj. Hop. Siup. Ok. Gra zatrzymana, możemy sobie zatrzymać. No i pobierzemy sobie wodę. No i pierwsze co, to oczywiście musimy zasilić brameczki, żeby płacili. Okej. Po drugie musimy wziąć prąd. Tutaj niby są jakieś, ale nie będę ich tam brać. Tama. W sumie gdzie bym mógł zrobić tamę tutaj? Raczej tutaj nie ma jakichś takich prądów, więc no nie, tamy nie, ale zrobimy tutaj na przykład coś takiego i takimi drutami pociągniemy tutaj wszędzie. A jakby się dało robić podziemne przewody w tej grze, to by było. I żeby jeszcze te ikonki jakoś się spoiły, no to jeszcze tak połączę sobie, potem to usuniemy.
Okej. I powinno tutaj wszystko być. To możemy zacząć budować mieszkania. No i na przykład tutaj, oj, chyba niezbyt równo zrobiłem, ale to przeżyjemy. Okej, no i tak chyba może być. Woda tu jest. Ale jeszcze nie ma ścieków. I teraz pytanie, czy chcemy ścieki wylewać, czy chcemy raczej wybudujemy oczyszczalnię jakąś. Dobra. Teraz tutaj będą małe z tego zyski, ale co zrobimy. Ok. I tutaj będzie oprócz, o, właśnie jeszcze centrum recyklingu. No i oprócz tego coś takiego. I to coś połączymy. I będą już ścieki. Tutaj zwiększymy na full. Tutaj muszą płacić pieniądze. Jak to ma być taki eksperyment. To ok. Zmiana nazwy, ok. To dobra, zrobimy. Tutaj nie ma prądu i nie ma nic. Weźmiemy druta. No fakt, mam te domki, ale tak nie chcę mi się nic robić. I możecie zacząć płacić. Tu jeszcze jest. I mamy pierwszą dzielnicę. Sobie wyznaczę ją na wszelki wypadek. To będzie pierwsza dzielnica. Park Sławinek. Może być. No i od razu bym sobie kupił może jakiś nowy teren. Na przykład to. Gdzie? Będzie most. Ale to jeszcze teraz, jeszcze długo. No i postawimy jeszcze, bo skoro tak, to jeszcze park. Na przykład coś takiego. O, idealnie. Coś takiego. I co? I super, idealnie. No i ustawimy, nie wiem, latające ambulansy, niech sobie to. O, już są nawet ogólne zadowolenie. To ja jeszcze, żeby byli jeszcze bardziej zadowoleni, żeby płacili mi więcej. Zrobię im szkoły, w których będą główne zajęcie będzie jak płacić na bramkach dużo pieniędzy. Już ktoś chyba pierwszy skorzystał z pięknych brameczek, czy mi się wydaje. Tak, ale nie wiem, czy śmieciarki płacą, więc... Okej.
Okej, okej. I sobie muszę schować. No i co byśmy tutaj... No, ktoś tutaj jedzie? O, jadą, pięknie jadą. Ale trzeba jeszcze zrobić sklepiki. Ojej, okej. Tutaj będą sklepiki. Nawet zrobię duże. Ja będę się ograniczał. Jest zapotrzebowanie, to niech będą. Woda powinna być, tylko tutaj nie ma. No i tak to jakoś jest. No. Autobusy na razie nie, bo mamy dopiero 200 mieszkańców. Więc na razie tutaj nie ma co, nie ma co. Okej, wy się budujcie, bo zapotrzebowanie jest. A ja tam nie wiem co. Ja będę chyba czekał, no przyspieszę trochę czas. Będę czekał, aż tutaj ktoś przyjedzie. Będą płacić. <laughs> Tutaj od razu możemy jeszcze zrobić kolejne brameczki. Też takie małe niech tutaj będą. Tutaj będzie kolejna dzielnica. Tutaj będą chyba tylko dwa przejazdy. Do tej dzielnicy będą. Coś mi tu nie wyszło. Nie wiem. Zrobimy to tak. Będzie jakoś. Ja pierniczę, co to tak? Dobra, tu jest jakiś park. Niech są zadowoleni z tego, że muszą płacić. Oczywiście tutaj na full i na full. A ja jeszcze bym postawił, to też jest taki jakiś budynek, czyli to na przykład. Służba drogowa. Od razu mówię zaniecierpliwionym, że jakby chcieli, no to sezon jest blisko. Tylko nie wiem, czy właśnie chcecie sezon Cities Skylines nowy. Dwa odcinki się pojawiły, ale to już gra mi się zepsuła. Jest! W końcu możemy trochę sobie spokojnie teraz. Tak, 34 samochody. Pięknie. Okej. Chodzimy teraz sobie po tym mieście, bo ja bardzo lubię chodzić po miastach. Takie fajne, no. Wszędzie, wszędzie bramki. Kto by nie lubił takiego miasta? Udostępniono nowy rejon, ja wiem. Okej. No i tu mam pierwszą dzielnicę, Park Sławieński. No i tu widzę są korki, ale to miną.
Okej. Okej, no to tak. Byśmy teraz no, powiększali miasto. Tutaj nie ma pracowników, no ok. Tak, tutaj będą takie, tutaj będzie jakaś taka większa dzielnica. Albo nie, zrobimy tak, tu będzie główna droga. A tutaj będzie jakaś taka mniejsza. I one tam niech będą jakieś krzywe. I nie będzie nic. Tutaj będą jakieś tam, nie wiem, sklepy czy coś. Jest tu jakieś zapotrzebowanie, więc mogę wymalować, ale już takie mniejsze. Tu, tu. No i ok. I tu. I tutaj będzie ta droga, nie wiem, gdzieś. Ona będzie chyba taka krótka, tylko potem się ewentualnie coś zamieni potem. Ok. No i tutaj. I to tam gdzieś sobie będzie leciało. A na razie nie wiem, czy tutaj będzie, tutaj jeszcze siateczka. Właśnie siateczka. Coś takiego. Coś takiego. No i możemy tutaj większe domy stawiać, żeby tutaj więcej było ludzi. Prawda? Ludzie to to co na... O, a tam ktoś się zniszczył. Czemu? Okej. Dalej tu jeszcze bym stawił jakiś kościółek. Tylko jaki? Country, taki fagnole. Może taki country church. Bo nie mamy żadnego kościoła, więc to jakiś kościół. O, niech to będzie taka prosta siateczka. Może kiedyś zrobię, jak będzie sezon, to się łatwiej, lepiej postaram, bo to są takie no testy takie, czy można, ale okej. Robimy sobie tutaj tak teraz. I czas postawić, żeby tutaj jacyś turyści w ogóle chcieli przyjeżdżać. No na przykład hipermarket. O, hipermarket. Jest ładny. No i nie wiem, jaki, no coś tam by trzeba postawić, żeby tam turyści przyjeżdżali, płacili na bramkach. To może, nie wiem, takiego kolosa? Nie. O, park centralny to jest fajne. Ale na razie nie, to jest za małe miasteczko. Postawimy stadion. O, stadion to będzie coś. O, taki ogromny stadion. Ci się nie cieszą, ale tak. KKS miasto płatne. Ja pierniczę. Zmienimy sobie barwy. Na przykład takie zielone. Jakieś tam przepisy można by ustawić.
Nasza to bezpieczeństwo rozgrywek i na razie nic. No i oczywiście to też musi być płatne na full. Tu jest ten hipermarket. Może bym teraz postawił coś ładnego. Raz bym postawił coś ładnego. Czyli tutaj i tu były takie, o, takie parkingi. Okej. No i weźmy to jakoś na anarchię. Tak. I mamy. Oj, oj, oj. Dobra, mówi to. Trochę to obniżymy, bo widzę, że tutaj coś się zgrywa. No i chyba możemy, nie wiem, czy to mi wyjdzie, bo... Ojej, nie, nie, nie. Takie 60. Ojej, też za duże. Coś takie betonowe niech będzie. No i teraz tutaj włączamy z anarchię i tu. I tu teraz trzeba takie też postawić. Podobno ludzie naprawdę tutaj parkują, więc zobaczymy. Co tutaj? Co? Czemu tu? What? Coś tu się... Coś tu... Dobra, tak czy siak. Idziemy dalej. Tak, no i teraz jakieś 4 na 2. O, chyba to się zmieści dalej. Tak, tak. Mamy wielki parking. No okej. Jak tam nasze zarobki? No, no, no. Widzę, nie mają tutaj pracowników. A ja mam to gdzieś. Oni nie mają pracowników, a ja mam ich gdzieś. No. Tutaj robimy taki ala placyk za tym kościołem taki. Takie dwie główne drogi będą.
I one tam będą sobie szły gdzieś dalej. Okej, a tutaj jeszcze będzie jakieś skrzyżowanie pewnie. Ojej. Nie o to mi chodziło. Było mi o coś takiego i może tam gdzieś. Ale właśnie tutaj, o, pięknie. No i to jest wszystko prosto. Chyba tak. Więc tutaj teraz postawimy sobie jakieś szoki. Nie ma, nic z modów nie mam, smuteczek. Ale po co mi modów? Dobra, mamy jakieś tutaj, o, takie kolorowe drzewka. Ale nie, ja może pojedyncze to zrobię. Ściół. I tam dalej. Nie wiem, tutaj, a dobra, mogą być takie drzewka takie dookoła. No i nawet są zadowoleni ludzie. Dobra. I jak to teraz wygląda? Bardzo tego dużo, ale niech to będzie. Jeszcze, żeby tu było jeszcze więcej drzew. Po prostu, żeby tu było tyle drzew, że to ja jeszcze tutaj podmienię tą drogę, czy tą na drogę z drzewami. A to na razie nie wiem. A to na razie w sumie mogło być tak jak było. Tutaj nie wiem, coś można sobie zawrócić. No okej. I są tutaj drzewa, więc ja tutaj teraz pójdę tu. Nie no, może inne drzewa w sumie. Zobaczymy, co tu jeszcze mamy i co takie. Mamy jeszcze jakieś, na przykład to. Nie, to nie. To tak średnio. A to? A na przykład takie, to będzie taka różowa kraina, czekajcie. Uwaga. Różowa kraina. Uwaga. Różowa kraina jest. Uwaga, różowa kraina. Ktoś tu mieszka? Kurka, nie wiem. Ten będzie tu mieszkał? Nie wiem. To jest chłopiec tu. <laughs> Nie no, oczywiście. Chcemy Mam nadzieję, że tu jeżdżą ludzie. No jeżdżą tak. Mało, ale jeszcze dwie osoby wyjechały z miasta. Smutek. I pięknie to będzie. A jeszcze jedna, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Zapomniałbym. Brameczki. Co, że różowa kraina. Tytuł odcinka zobowiązuje, nie? Więc ja tu coś to coś. A, zrobiło mi się akurat super odwrotnie, tak? Super. To powinno się podpiąć, a tutaj się domy zbudują, więc nic bym z tym nie robił, oprócz tego, że wody tutaj bym doprowadził, bo to się raczej samo nie dopnie. No i na razie tutaj oczywiście, żeby tu mogła jakaś śmieciarka dojechać i żeby nie znikała. No to coś tak. Tutaj widzę, większość sklepów jest już, no wiadomo. O, mamy już 1200 mieszkańców. Prawie. No i myślę, że to już może być koniec. Mam nadzieję, że podobała Wam się jakby sama logika tego. No jak chcecie kolejny odcinek z miasta, w którym wszystkie drogi są płatne, no to możecie oczekiwać, jak dobrze się przyjmie. Do widzenia, do następnego odcinka.